No właśnie, zatem będziemy chronić naszej dzielnicę. I okej.
Shit's real fucked up, man.
Uuu, nice bryki.
We gonna handle this ourselves.
Ale dobra, weźmiemy tylko swoją. Chociaż ogórka można użyć. A, no nie biorę go. Jednak nie. I okej. Od tego właśnie momentu w Los Santos są cholerne zamieszki. I będzie dużo dymu, prostytutki będą kraść te telewizory i tak dalej, i tak dalej.
There ain't no justice, man. How does scum like Tenpenny stay on the street?
I don't know. Just the way shit's stacked, I guess.
Man, this is fucked up. We should take that bastard down ourselves.
Oh shit.
And we will, sweet.
Zepsułem prawie. No. I wykrakałem.
Come on, let's roll. Let's step on it.
Sorry, ale zabiłem cię. Okej. Wow, <laughs> kurde mać, maska mnie przewróciła. Ja chciałem zrobić taki fajny motyw. Cool guys, don't look at explosion. Ale to nie wyszło. Bo cholerna maska od auta mnie przewróciła. K K K K D D. K K D D D. O mój Boże, co mają tutaj do grania? A to K-Rose.
If you enjoy it, the chicken didn't die.
Ha, logiczne. Okej, mogłem się domyślić, prawdę mówiąc. Ale dobra. He, tym razem nie będzie save station. Czy tam save station. Gonna love my save station. Okej, pewnie nie wyszło mi to tak dobrze. Ale kto tam wie.
Hey, be quiet, be quiet.
Come on, you bunch of wankers. This is
Okej, tego już nie chcemy słuchać. Hmm, przez chwilkę ta bryka była normalnego koloru. Jak inny, każdy inny ogórek.
There ain't no justice, man. How does scum like Tenpenny stay on the street?
Nie chcemy słuchać, że tam jej... że tam jego byłe mieszkają w Teksasie.
Just the way shit's stacked, I guess.
A może to siekierki?
Man, this is fucked up.
Hm, bardziej byłe.
We should take that bastard down ourselves.
Dobra.
And we will, sweet.
Okej, nawet nie muszę wspominać... No. Na cholerę nawet wspominam o tym, że nie muszę wspominać o tym, że tutaj zamieszki są. To trochę takie...
So who's the weird brick?
What?
He,
Oh, Maccer, he got a little problem he can't control.
nie do ogarnięcia. Uuu.
What kind of problem?
Cat style, you know, giving himself a little bit.
Sabre właśnie wysiadł.
What, you mean he likes to consult Professor Hans Jerk-Off?
No i właśnie.
<laughs> Yeah, regular.
Spank the monkey?
Yeah.
Take Pomula out?
Quit it. <laughs> Enough, man.
Burp the worm?
No właśnie. Albo mamy brata trolla. Okej, na skróty. W dupę mać, w G T A Vice City to działałoby. Po tej wodzie mogłem jechać, a tu... Nie. Wow. Coś mi tutaj wybuchnęło. Kurde, oszukali mnie. Ja byłem pewny, że tam będzie można po normalnie płynąć. Znaczy jechać po tej wodzie, bo to byłaby taka sama woda jak w tym, kurde. Jak w Vice City, a tu dupa zbita. Okej, spróbujemy raz jeszcze.
There ain't no justice, man. How does scum like Tenpenny stay on the street?
Okej, tu było fajne miejsce chyba do wyrzucenia nas, ale to nie to miejsce.
I don't know. Way he stacked, I guess.
We should take that bastard down ourselves.
Więc zrobimy sobie prowizorkę.
We will, Sweet.
Oh, he ain't trying to be a role model, but y'all know we got love for Eazy-E. Of course, doing it with Doctor Dre, that right there is easier said than done.
Fuck me.
So who's the weird Brick?
What?
Eazy does it.
O, tutaj wbijemy.
Oh, he got a little problem he can't control.
When it came out, and still, 'cause I'm still banging it, man, of course.
What kind of problem?
He can't stop, you know, giving himself a little bit.
What, you mean he likes to consult Professor Hans Jerkoff?
<laughs> Yeah, regular.
Spank the monkey?
Check it out. You're tuned into the home of
Yeah.
Take Pomula out?
gangster rap, the place the music breaks and the
Quit it.
Burp the worm?
stories break.
Enough, man.
Of course, it's Radio Los Santos with the sound of the street, man. So make sure you keep it locked, 'cause we keep it real. We get the music first before anybody gets it.
Balasie, ale nie napiżajcie do mnie.
We locked to the streets.
No. Okej, w tych właśnie, no, terenach zbytnio zamieszek nie ma. O, no oprócz wysiadania niespodziewanie gości. Więc jeśli myśleliście, że schizy tutaj kierowców
Shit, look at this place. Even old ladies robbing shit.
Guess it's better than staying home and watching the Service Channel.
są przyzwoite, znaczy są hmm, niesamowite, to przekonacie się, że właśnie od tego momentu schizy kierowców są jeszcze lepsze.
Yeah, go out there and get yourself a bargain.
Jest to po prostu cudowne.
Shit, man. People real mad. Tenpenny responsible for all this.
No właśnie, tutaj taksówkarz wysiada.
As if the ghetto ain't ripped enough.
O, jeszcze jakiś koleś i płonie.
Come tomorrow, most of Central gonna have new T V.
Motocykl.
Look at them like angry kids or some shit.
No prostytutki kradną telewizorki.
They just tearing up their own neighborhood and if they're good, it's gonna come
Babcie zresztą też. O, tam właśnie auto chciało eksplodować. O, właśnie tutaj chce ktoś kogoś okraść.
Put your foot down. Man, the ghetto's tearing itself apart.
Nie sądziłem, że ten Penny miał tylu, kurde,
I'm gonna gather some homies and get the hood locked down.
współpracowników czy coś w tym stylu.
You need anything, give me a call. I'm gonna check out the city and see what I can see.
God damn it. Tyle osób zdradzić?
You be careful out there, C J.
Wow, wow, wow. Ale na szczęście nasi balasi jednak są w miarę ogarnięci. Wow. Coś wybuchnęło. O, i strzelają dziady. I okej. Wracamy do Sweeta. O, właśnie, prostytutka. O wilku mowa. Prostytutka kradnie T V. O, jeszcze w tle słychać głosy. Ukatrupmy tego tutaj.
Okej, za daleko, dziad wredny. Okej, co to jest? Los Desperados. A, to to.
Yeah, so get the place locked down. No one's gonna ruin the hood. You hear me? No one. All right, see you.
What up?
We almost got the hood under control, man. C J, this is some serious shit, man.
Hey, man, I know, man. I went through a lot of shit for this family since you been gone, so I know.
What? For yourself, not for the family. Don't get shit confused, nigga.
Man, when you gonna give me a break?
When you stop acting like you the man. You keep yapping on what you done did, let me tell you what I done did. When Kendl needed shoes, I went out and got the money. When Moms needed operation, I robbed people for the bread. While you off in Liberty City thinking about your own shit. For five years, come on, man. Now you do something you wanna fucking pray? Nigga, please.
That ain't fair, man.
Nigga please. O. To jest memowa kwestia. Nigga please.
I need your help.
Albo nigga, nigga stole my bike.
Man, I'm kinda busy right now with this family shit.
I helped you guys, hombre. It's time you helped me and my homies. My hood's screwed up too. We got this shitty neighborhood on lockdown now.
A, dobra, będziemy odbijać ich tereny.
All right, what you need?
It's time to get my old gang back together. Push out those yay slanging punks, eh?
No dobra, zajmiemy się tym.
I know, but I got a lot going on right here in my own hood, man. And I made my brother a promise.
All your brother wants you to do is pay back your debt, C J.
All right, I hear you. I got your back. Come on, let's roll.
Orale, the barrio's coming back.
Dobra, a on... Kurde, przecież nie dzwonił.
Okay, so what's the plan?
We're gonna meet three of my veteranos over at Unity Station.
On wyciąga tą... Bierze słuchawkę, jakby ktoś dzwonił właśnie.
Three? Is that all? All right, I'm gonna get a couple of family boys to come through, too.
A może po prostu...
Get ready for an ass whooping.
E, zepsuła mu się taktyka dzwonienia do kogoś.
Those tats get you some pussy, boy?
Że najpierw przecież e, wyciąga się słuchawkę, ale nie daje się do ucha, ale... E, no, wybiera numer, a on od razu do ucha, więc ktoś do niego dzwonił, a tu dupa. Mać! Zapomniałbym, ale na szczęście tutaj właśnie ktoś kradnie telewizor. Ciągle te same T V.
You down with the families is just a bitch, homie.
Ich w ogóle nie stać na te, na L C D? A, to chyba są te czasy, kiedy L C D jeszcze nie było.
Shit's real serious, man. Look at the streets, eh?
Bo przecież takie T V byłyby chudsze.
Yeah, we better watch ourselves, man.
We don't want to get caught on the Ballas there while this shit's going down.
Albo ja czegoś nie wiem. Albo, jak, albo ja czegoś nie pamiętam.
Fucking Central.
Że wtedy jeszcze te monitory, znaczy telewizory C R T, czy jakoś tak, były po prostu, no, nie mogły być, nie mogły być mniejsze.
Hey, while we're here, I, uh, I have a question to ask you.
Yeah, what?
Well, it's, uh, it's personal.
Come on, man. We brothers, you and me. You can ask me anything.
Okay, here goes. I want to ask Kendl the question.
What's the problem? Call her, dude. Here, use my phone.
No, Holmes, the question.
What? Oh, shit, you mean pop the question? Well, I'm okay with that. You know, I appreciate you asking my permission and shit, but...
Nah, I know you're cool, Holmes, but it's sweet, man.
O, hej, już myślałem, że oni, o, jednak chyba oni chcą mnie atakować.
He's the
Sure thing, Caesar. I'll talk to him.
Okej, chcę wam tutaj dać ten dialog.
C J, that means a lot to me, Holmes. Hey, you trying to save gas or what?
Okej. No i zablokowałem się genialnie, ale dobra. Daliśmy radę.
Gonna cut those cacos.
Ráspalo hasta el hueso. Hey, carnales, what's cracking, Holmes?
Cesar. And you must be C J.
Tak. Zatem jak tam jest?
Cesar says you cool, so we cool, Holmes.
Wow, ale cicho gadaliście, prawdę mówiąc.
Okay, check it out. We're gonna have to work our way through this neighborhood to get to my house. We stick together, those vagos pendejos won't stand a chance.
Ja. No, a oni sobie tutaj w piłkę gają, grają, gają.
Watch each other's backs, amigos. Hasta la muerte!
Wszystko płonie, rozpierdziel, a oni w kosza. Dobra, pomóż Cezarowi i O G.
Northside vagos, assholes! Come on, quick, go, go!
Headshot i headshot. O, a ten dawał mi okejkę. Okej.
Close!
Thank you.
C J, why can't we drive?
Ej. Niby ktoś tu powinien być, o właśnie. Wreszcie ktoś jest. No, latarnia mi zasłania. Ach, ta niesforna latarnia.
Keep together!
Okej, dead. O, jeszcze tutaj.
Stay close!
Okej, dead, dead, dead. No, ale w sumie wreszcie mogę się poruszać podczas strzelania.
Get your fat ass.
Albo to pod wpływem pewnego glitcha. A, strzelanie jest na maksa, ale po prostu jak tak...
Keep it tight!
Get nasty.
Nie.
Come on, stay close.
No właśnie tak. Jak już od... Jak najpierw przyceluję, to nie mogę W wcisnąć, czyli nie mogę się ruszać. Ale jak wcisnę...
What y'all waiting for?
Kurde, nawet nic nie mogę... O. Jak wcisnę A i... Hmm. A...
You in it for life, huh?
W, A albo W, D, to wtedy rusza. I wtedy mogę samo W trzymać.
That's the last of them. Let's move out.
Okej, wreszcie... Ej, po co mi ten Tec dziewięć?
What you dudes waiting for?
Kurde. No dobra. Wbijamy.
That was the easy bit, eh? Now we go to the Viper's Nest. This is where it gets tough. Luckily, we have a little surprise up our sleeves. Eh, Sonny?
That's a rocket launcher, man. We'll bring the National Guard down on us.
Look around you, C J. The whole city is a war zone. Come on, I want to take my house back.
A oni sobie tutaj autko naprawiali. W takich warunkach. O, jeszcze helishopa, ale... Wow, pięknie pocisnąłeś. O, a tutaj jakiś nieogarnięty biegnie. O, a tutaj było kamperstwo. Kurde, ale kampią. I teraz nie zwracają na mnie uwagi, więc jest fajnie. Dobra. Biegniemy dalej. O, a mnie tam nie było.
Shit, Azer!
He's pretty bad. Caesar!
Watch it there, more Vagos! They're coming over the walls!
Jakie skubańca umią skakać? A, bo oni nie są w pełni biali, okej. Okay. Kurde, rasistowskie to trochę, ale dobra.
More Vagos behind us!
Za nami? Kurde. Wow, z R P G chciał pocisnąć na nich. O, wow, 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 szalone. Przyznam szczerze.
Fool, you to get up.
Okej, dead. No i dobra, co my tutaj zobaczymy?
Let's fucking finish this!
I'm with you, man. Let's take these punks.
Ale lepiej by było, gdybym miał M P pięć.
This is Vagos neighborhood now!
U, mają R P G, mają miotacz ognia.
Burn them!
Koleś stoi na trawce. Wow, wow. Tego najlepiej zdjąć najpierw. Kurde, miałem fuksa, ja, że tutaj nie dedłem. Bo było blisko do śmierci. Prawdę mówiąc.
Silence. All right, that's the last of them.
How's Hazer?
We need to get him to a hospital.
Hey, I'll take him.
C J, you done more than enough, Holmes. You should get back to the Grove.
All right, S A. I'll see you after all this is settled down.
Aha.
Thanks, C J, and good luck, my friend.
Dobra, tyle. O, Desert Eagle ma nagle. Okej, szacunek plus i dobra. E, mogę wbić, jeszcze nie dymi. Na czerwono. Ale jak się zderzę z czymś, nawet z człowiekiem, to chyba zacznę płonąć. Jak już będę u siebie, to tam zobaczę się. Okej, zmienimy radiostację na Bounce F M. Jak na razie bez problemów. Ledwo <laughs> w prawie no, wybuchowym aucie. Okej, jest git. I dobra. E, on jednak by nie płonął. O, telefon, okej.
What up, bruh?
C J, I've been thinking. The city's big, but it ain't that big. Some fools know where smoke's hiding. But as long as the Grove Street families don't rule the streets, his money's gonna mean more than our rep.
What you got in mind?
We gotta hit those Ballas and Vagos with everything. Hit every neighborhood they got.
If that's the only way, I'm down for that.
I'ma see what I can find out in the streets. Big love, bro.
Much love, bruh.
No, musimy przejąć więcej terenów gangów Los Santos, aby ktoś zaczął sypać na temat Big Smoke'a. Ale najpierw... E, to się zrobi później. O, fajnie glitchuję go. Glitchowałem, znaczy się. Ale dupa nie wyszła. Dobra. Zrobimy save'a i zrobię tutaj... Hmm. Zaprzestam tutaj nagrywanie. Trzymajcie się i do zobaczyska. W kolejnych odcinkach. W G T A. Z G T A, kurde. No, bye bye.